Doświadczamy emocji, których normalnie byśmy nie doświadczyły, bo gdy się normalnie uczy, to mamy już pewną koncepcję, czego chcemy nauczyć. Natomiast tutaj to ja nie wiem, co ja poczuję dalej.
Warszawa. Centrum Nauki Kopernik. Nauczyciele z programu Code for Blue poznają w praktyce zalety pracy z opowieścią, metody design thinking oraz zajęć terenowych z wykorzystaniem mobilnego laboratorium edukacyjnego MobiLab. Prowadzą je ekspertki i eksperci Fundacji Code for Green.
Ciężko uczyć tylko i wyłącznie z podręczników wrażliwości na przyrodę. I oczywiście współczesna edukacja terenowa powinna się posługiwać współczesnymi narzędziami.
Bardzo interesują mnie lekcje terenowe, ponieważ bardzo lubię spędzać czas na świeżym powietrzu i chciałabym to robić z dziećmi i pracować w taki sposób.
W naszym programie Code for Blue wykorzystujemy metodę Design Thinking. To proces, który pomaga rozwiązywać problemy w sposób kreatywny.
Ja bardzo jestem wdzięczna, że prowadzący potrafią tak nami pokierować, że wchodzimy w rolę całą sobą zaangażowani w metodę.
Jednym z najważniejszych elementów naszych działań jest empatyzacja. Polega ona na zrozumieniu potrzeb innych ludzi, ich doświadczeń oraz punktów widzenia, a także pogłębianiu empatii wobec przyrody.
W tej chwili globalnie na całym świecie tylko około trzydzieści procent rzek nie zostało przekształconych przez człowieka. W programie Code for Blue mówimy o wodzie, mówimy o kryzysie wodnym, mówimy o wyzwaniach związanych z wodą. Mówimy też, w jaki sposób z tymi problemami można sobie poradzić.
Code for Blue to jest program o tym, w jaki sposób możemy chronić jeziora, rzeki, wodę, którą mamy w otoczeniu, jak możemy ją zatrzymywać, na przykład wokół szkoły czy wokół własnego domu.
Warsztaty są częścią programu edukacyjnego Code for Blue. Jego celem jest kształtowanie świadomości dzieci i młodzieży w zakresie ochrony zasobów wodnych z wykorzystaniem opowieści, w tym filmu dokumentalnego Ewy Ewart Do ostatniej kropli.
Ja jestem przeszczęśliwa, że ten film trafił właśnie w ręce nauczycieli, e, dlatego że na nich spoczywa nieprawdopodobna odpowiedzialność za kształtowanie tych młodych ludzi, którzy właściwie już bardzo niedługo będą decydentami.
Program Code for Blue inspiruje nauczycieli, by skuteczniej uczyli sprawczości, współpracy, komunikacji, krytycznego myślenia i odpowiedzialności za siebie i otoczenie.
Podoba mi się to zdanie, że to jest mądra edukacja środowiskowa. Plusem tego projektu jest to, że nauczyciele, wcale nie przyrodnicy, wcale nie biolodzy, mogą uczyć o edukacji środowiskowej, ucząc się razem z dziećmi, Będąc ich takimi mentorami, obserwatorami, a w zasadzie całą robotę wykonują dzieci.
W programie Code for Blue działają młodzi ludzie ze szkół w całej Polsce. Realizują autorskie projekty, takie jak modułowe skrzynki na rośliny, które montować można na dachach, elewacjach czy w murach oporowych. Zatrzymują one deszczówkę i upiększają Wrocław. Inni projektują ekologiczną kładkę nad kanałem Bydgoskim, która ułatwia drogę do szkoły, pochłania C O dwa i oczyszcza wodę dzięki systemowi roślinności. A w Konstancinie Jeziornie uczniowie prowadzą badania terenowe i tworzą wystawę oraz kampanię informacyjną o inwazyjnych roślinach nad rzeką Jeziorką. Każda szkoła może dołączyć do programu i stworzyć własny projekt, który łączy działanie dla klimatu z edukacją i lokalnym zaangażowaniem. Code for Blue pokazuje, że każda zmiana zaczyna się od pomysłu. A tak właśnie tworzy się poczucie sprawczości u dzieci.